To później, to później, kiedy, kiedy trafiłem już do centrali w latach osiemdziesiątych, ale wcześniej wielkich widowisk, które miały patriotyczno-narodowy charakter w hali ludowej, wielkie, wielkie wydarzenia organizowaliśmy, czy w Teatrze Polskim z Janem Haładajem, z Ryszardem Nawratem, z pod kierownictwem czy Adama Zindulskiego, Romana Brola, Wieśka Sowały. Oni kierowali tymi naszymi strukturami. Ze Zdzisławem Smektałą, którego wyciągnęliśmy z zakładów Pilmet, gdzie był szefem radiowęzła, a później stał się, jest do dzisiaj zresztą, jednym z, z najbardziej fascynujących, jedną z najbardziej fascynujących osób, miłośnik bluesa, organizator wielu, wielu różnych wydarzeń, a tam w radiowęźle prowadził zwykłą, normalną, normalną pracę. Połowa lat osiemdziesiątych to ogólnopolski przegląd piosenki młodzieżowej. I właśnie uznaliśmy, że coś, coś dalej powinno stać się z tymi najlepszymi os- osobami. Oczywiście przede wszystkim chodziło nam o rozśpiewanie młodzieży, czyli żeby powstawało jak najwięcej zespołów, jak najwięcej grup różnych i żeby one mogły poddać się weryfikacji, no bo to jest coś, co jest naturalne. Konkurencja, rywalizacja, zderzyć się z wybitnymi fachowcami, żeby ich, ich ocenili. I myśmy do takich wybitnych fachowców mieli, którzy, którzy to robili. No więc najlepszych z tego ogólnopolskiego przeglądu piosenki postanowiliśmy, i to się udało załatwić z Towarzystwem Miłośników Opola, które decydowało o programie festiwalu, że koncert debiuty będziemy my produkować w Teatrze Kochanowskiego. Organizowaliśmy koncerty poprzedzone warsztatami, gdzie byli właśnie laureaci tego ogólnopolskiego przeglądu piosenki młodzieżowej i od czasu do czasu udawało nam się również studenckiej piosenki. Z wyłączeniem Grzegorza Turnau, który nie, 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 nie chciał się, nie chciał z, z nami współpracować. Ale ogromna większość do dzisiaj znanych artystów przeszła przez ten koncert debiuty, który był uznawany przez kilka lat w latach osiemdziesiąt trzy, chyba osiemdziesiąt siedem za najlepszy koncert w ramach festiwalu piosenki w Opolu.
Z Z S M P trafiłem na samym początku, kiedy, kiedy Z S M P powstawało, bo no to, to był taki skomplikowany czas, to trudno to opowiedzieć w, w, w prostych słowach. Otóż jak skończyłem aktywność, a nie kończyłem, znaczy kontynuowałem aktywność w Zrzeszeniu Studentów Polskich, a jednocześnie zostałem zatrudniony do Federacji Socjalistycznych Związków Młodzieży Polskiej, która obejmowała wszystkie organizacje. I wtedy z Organizacji Młodzieży Pracującej, czyli Z M S U, Z M W i Organizacji Młodzieży w Wojsku powstało Z S M P i z tym momentem przestała działać Federacja Socjalistycznych Związków Młodzieży Polskiej i stałem się członkiem Z S M P. Współpracowaliśmy oczywiście ze Zrzeszeniem Studentów Polskich. Będąc jeszcze w tej federacji, byłem członkiem Zarządu Głównego Zrzeszenia Studentów Polskich. Tam poznałem Aleksandra Kwaśniewskiego. Tam poznałem wielu kolegów, którzy, którzy do dzisiaj odgrywają istotną rolę w życiu, w życiu politycznym. Tam poznałem ogromną większość dzisiejszych członków Stowarzyszenia Ordynacka i brałem udział w różnych przedsięwzięciach, również kulturalnych, jak Festiwal Akademicki w, w Świnoujściu, słynna Fama, czy festiwal, który my jako środowisko wrocławskie organizowaliśmy, czyli Festiwal Młodzieży Artystycznej w Nowej Rudzie. No, z takim hasłem lepsza Nowa Ruda niż stara blondynka, prawda? Już wtedy, prawda, coś, coś, coś było z tymi blondynkami, nie wiem co i nie, absolutnie nie, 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 nie aprobuję krytyki wobec blondynek, bo, bo po, po latach doświadczeń mogę powiedzieć, że, że nie ma powodów do tego, żeby, żeby tutaj było jakieś potrzeba innego traktowania brunetek od blondynek. Nie, absolutnie uważam, że, że nie. Więc kończąc ten wątek, ten, to kontynuowanie działalności młodzieżowej w Z S M P było naturalną konsekwencją. A, no bo to, to było jasne. Ktoś, kto zakłada na początku takiej, zwłaszcza w końcówce, znaczy nie, nie, nie tylko, w ogóle, jeśli ktoś podejmując się jakiejś, jakiejś misji, jakiegoś, zajmuje jakąś pozycję, no, w moim przypadku przewodniczący Zarządu Głównego Z S M P, i myśli w kategoriach tego, żeby ulokować się następnie jak najlepiej, no to jest przegrany. To znaczy to przegra w tym środowisku, którym zarządza, kieruje, współkieruje i tak dalej. Trzeba być prawdziwym rzecznikiem interesów młodzieży, trzeba ubiegać się o program poprawy, o program poprawy warunków startu życiowego i zawodowego młodzieży, kredyty dla młodych małżeństw, różne inne historie. I w związku z tym no, często, gęsto prezentuje się poglądy i opinie, bo, bo jednocześnie chce się przedstawiać poglądy młodych ludzi, co oni sądzą o polityce, o, o tym, co się dzieje, o, o państwie, o, o no, coraz większym deficycie demokracji, bo przecież ma, mieliśmy organizacje zakładowe Z S M P, z których y, tych, którzy byli w nieformalnych związkach zawodowych, na przykład aresztowano. No to ci nasi koledzy chcieli i uważałem, że to normalne, naturalne i mówiłem jasne, róbcie tak, dawali poręczenia, żeby ich zwalniać, żeby, żeby nie, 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 nie wyciągać wobec nich żadnych konsekwencji. W związku z tym narażałem się siłą rzeczy jakiejś tam części rządzących. No i stąd się wzięły przejściowe problemy po, po zakończeniu <laughs> tej, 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 tej działalności, ale nie... I, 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 i kłopot, który polegał na tym, że oczywiście nie chciano o mnie pamiętać, kiedy budowano cały ten system przygotowania do wyborów do Sejmu Kontraktowego. Ja też nie za bardzo się do tego paliłem. Kiedy P Z P R przegrało wybory czwartego czerwca, poległa lista krajowa. Wtedy członkowie K C zebrani na dwóch oddzielnych konsultacjach, żeby przypadkiem nie doszło do posiedzenia Komitetu Centralnego, bo to było zagrożenie dla członków biura politycznego, no bo ocena mogła być tylko krytyczna tego wszystkiego, to członkowie K C powiedzieli, to na tej liście gruzińskiej, czyli na liście, która powstaje na listach, na gruzach listy krajowej, to oni zarekomendowali mojego kolegę Stanisława Gabrielskiego i mnie i uznali, że, że w ogóle, że, że my nie, nie kandydujemy, to ogromny błąd, co było dla mnie też wielką satysfakcją, ale z tej propozycji kandydowania z listy gruzińskiej nie skorzystałem, uznając, że to nie, nie, nie. Poczekam, poczekam na inne, na inne czasy. Były wolne wybory do Senatu, to byłem przekonany, że tylko raz mogą się odbyć wybory kontraktowe do, do Sejmu i przyjdzie czas, kiedy być może będzie okazja do tego, żeby wziąć udział w weryfikacji no, najbardziej sprawiedliwej, czyli oceny tego wszystkiego, co robiłem do osiemdziesiątego dziewiątego roku w procedurze wolnych wyborów. No i tak się stało. No, dwa lata można było poczekać, ale później mieć ogromną satysfakcję, że ten egzamin zdał się pozytywnie.